Trzeciego maja, poniedziałek, uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Jeruzalem, Księga Życia. Pracuj. Człowiek pracuje, chrześcijanin pracuje, mnich pracuje. Z tej potrójnej racji jasno wynika, iż ty również winnyś pracować z zapałem. Poprzez twoją pracę spotykaj i naśladuj twego Boga. Ojciec, który stwarza, sądzi, podtrzymuje świat. Pracuje. Syn, który stał się cieślą, a przez swe słowo utrzymuje w istnieniu wszechświat, pracuje. Duch, który działa niestrudzenie, odnawiając ludzkie serca oraz oblicze ziemi, pracuje. Raduj się więc przez, poprzez pracę, której żyjesz na obraz Boga. Aby włączyć się w dzieło wydoskonalania Jego stworzenia i czynienia sobie ziemi poddaną, aby uczestniczyć w Jego odkupieniu, zdobywając z Bożego rozkazu swój chleb w pocie czoła, synu Adama, trudź się, pracuj własnymi rękami. Dzięki Twej pracy przeżywaj codzienną paschę, przejście od trudu do ofiary, od przymusu do akceptacji, a z człowieka poddanego stań się synowskim współpracownikiem. Niech cała Twoja istota w ten sposób zjednoczona czyni wszystko na chwałę Boga. W ten sposób poprzez pracę będziesz się jednocześnie rozwijał i oczyszczał. Będziesz solidarny z ludźmi i bliski swemu Bogu.